Czesław mówi. Dzieł z życia inspektora San Andreas Road Assistance. Przypadek pierwszy. Skarga Patryka 4719.
Pojazd stał źle zaparkowany na parkingu oraz stałem przy pojeździe. Gracz go zabrał jako pojazd porzucony.
Dobry wieczór. Jako że jestem oskarżony, wypowiem się. Inspektor Czesław mówi. Pojazd nie stał w żadnym stylu obowiązującym na serwerze, jakimi są polski i amerykański. Jeśli byś stał przy swoim pojeździe, nie zostałby on zabrany, jednakże pozostawiłeś go na pastwę losu, oddalając się od niego, nawet nie zareagowałeś, jak już go ładowałem na holownik. Dlatego też uznałem, że zostanie umieszczony na parkingu policyjny za kwotę $500. Z powodem porzucony, niżej zamieszczam screenshota z chwili zdarzenia. Oczekuję na werdykt zarządu, miłej reszty wieczoru.
Podeślij zdjęcie w lepszej rozdzielczości, to będzie widać, jak stoję przy pojeździe.
Po sprawdzeniu logów nie wynika nic, co by mówiło o tym, że jesteś w pobliżu. Na screenshocie widać, jak pojazd był zaparkowany, więc pracownik nie popełnił żadnego błędu. Skargę odrzucam i zamykam.
Przypadek drugi. Skarga Nixon CJ.
A więc tak, dzisiejszego pogodnego wieczoru postanowiłem zajechać na kosiarki w Los Santos w celu małego dopingu pieniędzy. Zadowolony podjechałem jak najbliżej kosiarek, bo jestem leniwy i nie chciało mi się parkować po drugiej stronie. Stanąłem w sposób prawidłowy, lecz złodziej w lawecie postanowił mi ukraść mój niedawno zakupiony pojazd. Jego argumentem kradzieży było: obok masz parking. Proszę o wyjaśnienie sytuacji, gdyż złodziei miejsce jest w jail.
Skarga jest na mnie, więc pozwolę się wypowiedzieć. Inspektor Czesław mówi z Road Assistance. Cześć, postawiłeś swój pojazd tuż obok kosiarek, napisałem CI, że masz parking obok i to bezpłatny. Przestawiłeś lekko pojazd, jak widać to na nagraniu. Odholowałem go, ponieważ zrobiłeś to celowo, aby tylko go nie zabrać. Przypominam, że 10 metrów dalej jest parking, praktycznie pusty. Jednak ty się uparłeś i pobiegłeś pracować na kosiarkach, jak również widać na twoich nagraniach. Poniżej wstawiam screenshota z holowania pojazdu.
Powiem tak, przyjechałem sobie zarobić $1000 na potrzeby własne i bym odjechał, a ty, złodziej, to ukradłeś.
Możesz mnie nazywać jak chcesz, ale w dalszym ciągu parking jest 10 metrów dalej.
Pracownik nie popełnił błędu, upomniał ciebie i poprosił, byś zaparkował pojazd na parkingu obok. Ty zamiast tego jedynie co zrobiłeś, to wsiadłeś na chwilę i poszedłeś pracować dalej. Nie widzę błędu ze strony pracownika, skargę odrzucam.
Przypadek trzeci. Skarga Danego.
Przyjechałem na spawn San Fierro swoim pojazdem Shafter i jak wczoraj stałem sobie kulturalnie na miejscu DLA Uberów, nikomu nie wadząc, co widać na nagraniu, a pracownik przyszedł się popisać i założył blokadę na koło. Na koniec odholował mi pojazd, nie wiadomo z jakiego powodu, ponieważ stałem tam wczoraj cały dzień w obecności suporterów, moderatorów i innych pracowników frakcji SARA, czekając na potencjalnych pasażerów i nikt mi nie zwrócił ani razu uwagi, dlatego uważam, że pracownik nadużył swoich praw, tym bardziej, że odkąd tu gram, nigdy nikt nie miał problemu z graczami stojącymi poza pojazdami w tamtym miejscu. A w godzinach szczytu masa osób tak robi.
Skarga jest na mnie, więc pozwolę się wypowiedzieć. Inspektor Czesławmuwi z Road Assistance. Cześć, twój pojazd został odholowany w związku z powyższą sytuacją, a mianowicie stojąc w miejscu przeznaczonym do Uberów, musisz być w pojeździe. Gdy znajdujesz się poza pojazdem, tak jak to było na jego dachu, nie pełnisz usług Uber. Dlatego też twój samochód został odholowany. Wcześniej pytając się ciebie, czy wsiądziesz. Nie uczyniłeś tego, więc postanowiłem założyć blokadę i udać się w kierunku parkingu policyjnego. Poniżej zamieszczam screenshota z odholowania pojazdu.
To zrób to samo z każdym uberującym na serwerze. Bo w szczycie większość osób tam stoi i nigdzie nie jest wspomniane, że uberując muszę przebywać w pojeździe. A też nie jest zabronione przebywanie na nim. Nawet w ostatnim czasie przejechało tu kilku pracowników SARA i nikt nie zrobił nic z trzema pojazdami, w tym moim stojącymi tak samo jak na nagraniu. Także nadal uważam, że nadużyłeś swoich uprawnień.
Pracownik upomniał ciebie, byś wsiadł do pojazdu i zaparkował pojazd na miejscu parkingowym. Ty tego nie zrobiłeś i olałeś pracownika. Jedynie do czego mogę się przyczepić, to do tej odzywki na voice ze strony pracownika, która nie powinna mieć miejsca. Pracownik otrzymuje upomnienie, skargę przyjmuje.
Koniec. Mam nadzieję, że się podobało. Cały film dedykuję dla Czesława Mówi, ponieważ to jest jego głos i brzmi prawie podobnie jak on.